Dzień doberek. Moi drodzy, ponieważ kończę pracę z kostkami słomy powoli i za chwilę nie będę miał ani jednej sztuki, bo tak miałem wyliczone, że, że mi akurat wystarczyło, to kilka słów na temat kostek słomy dla tych, którzy planują budowę z takiego surowca. Po pierwsze, nie każdy y, architekt wyliczy Wam, ile kostek słomy potrzebujecie na swój dom. Niestety tak jest, że no nie wiem, ile o, procentowo architektów to robi, ale, ale niektórzy wręcz twierdzą, że to jest bez sensu, a nie jest to bez sensu, jest to bardzo dobra rzecz, jeśli architekt Wam wylicza, ponieważ ja musiałem wyliczyć sobie sam kostki słomy i się dosyć sporo pomyliłem. Na szczęście wziąłem to w margines błędu i zamówiłem więcej kostek. To znaczy ja wyliczyłem na nasz dom, on ma sto trzydzieści metrów mniej więcej powierzchni użytkowej. Wyliczyłem, boki ma tak gdzieś chyba, z tego co pamiętam, osiem i pół na dwanaście i pół metra. Ja mam wyliczo-, wyliczyłem chyba coś koło pięciuset kostek słomy, a poszło sześćset pięćdziesiąt. Dlaczego tak, tak, taka różnica jest? W takich domach o tej powierzchni można nawet użyć i tysiąc pięćset kostek słomy, zaraz powiem dlaczego. Albo od razu, bo zapomnę. Na przykład dach można ocieplać kostkami słomy i wtedy już dużo więcej też ich, ich schodzi. My nie będziemy tego robić. Raczej, ale raczej na pewno. <laughs> pięćset wyliczyłem i kilka błędów popełniłem. Po pierwsze to tak, trzeba pamiętać, że nie każda kostka słomy, która do nas przyjdzie, będzie dobra. Niektóre kostki słomy po prostu są brzydkie, bo rolnik przywiezie wam takie, które gdzieś tam trochę zgniły, czy gdzieś miały więcej chwastów w sobie, co widać, że zielone jakieś liście tutaj w kostkach słomy są, no, czy zdeformowane są, różnie to bywa, więc warto wyliczyć jeszcze dodatkowo z pięćdziesiąt kostek sobie doliczyć. Jak wyliczycie pięćset, to z pięćdziesiąt sobie doliczyć takich na, na wyrzucenie do ogrodu, że tak powiem, bo się nie nadają po prostu, tak? Ym, przynajmniej w naszym przypadku tak było, że... Znaczy może wszystkie się nadawały, ale ja te najgorsze po prostu wywaliłem, bo wolałem brać jak najlepsze, tak? Druga sprawa, dużo kostek słomy idzie na wypychanie przestrzeni między słupami na przykład, lub na dopychanie. Tutaj widzicie ścianę, którą jeszcze, jeszcze nie do końca jest y, zrobiona. O, tam. W tym miejscu trzeba wziąć po prostu takiej słomy trochę i powpychać w różne tam przestrzenie i dopiero ostrzyc i tak dalej. Czyli kilka takich kostek słomy spokojnie schodzi właśnie na takie dopychanie. Nie, nie kilka, tylko kilkadziesiąt na cały dom.
Więc kilkadziesiąt kostek słomy na dopychanie, kilkadziesiąt na, y, pomiędzy słupami, tak jak widzicie, tam są słupy, tu jest wewnętrzny słup i jest tam z drugiej strony zewnętrzny, pomiędzy nimi tu jest kostka, tu jest kostka, a pomiędzy nimi jest przerwa. Tam trzeba powtykać słomę. Także dużo tej słomy też schodzi. E, następna sprawa, że mm, ja nie wyliczyłem, nie wiem dlaczego, głupi, że kostki się przecież kompresuje, więc jeżeli ona ma na przykład trzydzieści pięć centymetrów wysokości i ją kompresujemy nawet o pięć centymetrów, to co tam któraś kostka będzie trzeba jedną dołożyć, żeby osiągnąć tę samą wysokość. Dlatego my zamówiliśmy sześćset pięćdziesiąt kostek, mniej więcej, yy, może trochę mniej, bo najpierw przyszło, no nieważne, mówię pi razy drzwi, każdy dom jest inny. W każdym razie ja wyliczyłem, że jest pięćset, pięćset pięćdziesiąt, tak w tych granicach policzyłem, a zamówiliśmy sześćset pięćdziesiąt i bardzo dobrze, dlatego że dużo kostek słomy, dużo ze strzyżenia poszło na ści-, ścianki działowe z gliny lekkiej, natomiast też, y, trochę mi zabrakło tego zestrzyżenia i musiałem wykorzystać ileś też kostek słomy. Dlatego jeżeli ktoś ma na przykład dosyć takie wąskie kostki słomy, a szeroki mur, to z tego strzyżenia jest niewiele tej słomy. U nas, y, mamy tam około trzydziestu siedmiu, ośmiu, no prawie czterdziestu centymetrów kostkę wsadzoną jakby tutaj, ostrzyżoną do takich wymiarów, a miała mniej więcej pięćdziesiąt, więc dosyć dużo mamy strzyżone i mam, mieliśmy tej słomy sporo, ale i tak mówię, i tak mi trochę brakło. Trochę, y, w tych workach, więc wykorzystywałem całe kostki słomy. Warto zamówić po prostu więcej od razu, dlatego że nie jest to aż taki straszny koszt. Nasz koszt, nas kosztowała kostka cztery pięćdziesiąt. Yy, myślę, że kostki będą cały czas drożały niestety. Jak ja się interesowałem tym budownictwem, to mówiono, że mm, zacząłem interesować, to mówiono, że kostki się kupuje po złotówce, po dwa. Oczywiście jest to bzdura. Za dwa złote to można kupić dziadostwo jakieś, a nie kostkę. Eee, to, to musi być naprawdę niesamowity traf, żeby było coś dobrego. Eee, dobre kostki słomy kosztują w granicach pięciu złotych, niestety. Natomiast nie jest to też taki olbrzymi koszt jak na cały dom. Patrząc na ocieplenie, że na przykład mamy pięćset kostek słomy po pięć złotych, to jest tysiąc pięćset złotych, więc warto nawet wydać te dwa tysiące i zwyczajnie, mm, e, no zaraz, dobrze ja liczę, co ja liczę? Może i dobrze, cztery pięćdziesiąt, pięćset tam razy, nie, źle liczę, co ja pierdzielę za głupoty. Y, pięćset kostek słomy razy pięć złotych to jest dwa i pół tysiąca, nie tysiąc pięćset, coś mi się pogrzybiło. Eee, także dwa i pół, to zamówcie sobie za trzy. Trzy tysiące to nie, nie jest duży koszt jak na wszystko, co macie w domu, wszystkie rzeczy, które będą was kosztowały dwieście czy trzysta tysięcy, a warto zamówić dobre kostki słomy. A dobre kostki słomy to tak, polecane są, chociaż przy wykonawcach to wykonawcy mówią, że to nie ma aż takiego wielkiego znaczenia, natomiast polecane są zwykle kostki żytnie. U nas żyta nikt nie sieje, w promieniu nie wiadomo ilu kilometrów. Nie było żadnych kostek słomy takich, więc kupiliśmy pszenżytnie kostki, ale tak naprawdę powiem wam, że jeżeli macie do kupienia kostki z pszenicy, ale będzie złota, pachnąca i piękna, niezanieczyszczona chwastami, ziemią i tak dalej, to lepiej kupić z pszenicy niż gównianą kostkę z żyta. No taka prawda jest, tak? Lepiej mieć gorszy materiał, ale w idealnym stanie, niż, niż dobry materiał w beznadziejnym stanie. Dużą um, różnicę też robi w ilości kostek słomy to, jakie macie przestrzenie między słupami porobione i jakie duże kostki wkładacie, ponieważ nasze kostki wychodzą dosyć tanio, bo to było cztery pięćdziesiąt już z transportem, nawet dwoma właściwie transportami, ale one mają osiemdziesiąt centymetrów. Niektóre tylko wzięliśmy takie, które miały siedemdziesiąt, bo nam gdzie indziej pasowały. Ona ma osiemdziesiąt centymetrów. Są też kostki, które mają sześćdziesiąt centymetrów, co od razu pokazuje, że tych kostek będzie trzeba kupić więcej. I jeżeli robicie sobie przestrzenie między słupami w domu co sześćdziesiąt centymetrów pod kostkę sześćdziesiątkę, no to też więcej drewna wam pójdzie. Natomiast na pewno będzie trochę ten dom y, mocniejszy, ale mi się wydaje, że jak u nas są przestrzenie co osiemdziesiąt centymetrów y, lub co czterdzieści mniej więcej, y, to naprawdę no, ci ludzie, którzy się znają na tym budownictwie, którzy u nas byli, to mówili, że to jest jeden z najbardziej stabilnych domów, jakie w ogóle w życiu widzieli, tak? Że jeszcze nie było y, kostek słomy, nie było y, no, żadnego tynku, nic, co usztywniłoby konstrukcję. Sama konstrukcja, sama w sobie drewniana była mega sztywna, przy największych wichurach nawet nie drgnęła. Także mm, myślę, że nie ma co przesadzać. Chyba optymalną mniej więcej przestrzenią jest siedemdziesiąt. Najłatwiej chyba znaleźć kostki siedemdziesiątki. Co do słomy, także powiedzmy, że żytnia, jak wam się uda najlepiej. Czy to ma być słoma tegoroczna, czy zeszłoroczna, to nie ma żadnego znaczenia. Powiem wam, że tak naprawdę może słomę dziesięcioletnią, no to bym się może trochę obawiał kupić, bo nie wiadomo, co się dzieje w środku. Natomiast ja wolę kupić słomę starszą niż tegoroczną, Dlatego, że jak ona jest składowana przez rok w, w jakiejś tam stodole, to wchodząc do niej i patrząc na kostki od razu widzimy, czy ona jest zdrowa, ta kostka. Natomiast to, co dzisiaj zbierzecie w tym roku, jest bardzo niebezpieczne moim zdaniem. Jest to najbardziej polecane, żeby kupować kostki, bezpośrednio zbierać samemu z pola. Natomiast ja bym to odradzał, dlatego że to, że nie padał deszcz, to nie znaczy, że słoma nie jest mokra. Wystarczyło, że dwa dni wcześniej padało i słoma jest generalnie nasycona wodą. Wystarczy, że rano była rosa, bo nie było to zebrane od razu tego samego dnia i już możecie mieć taką bombkę ekologi- ekologiczno-biologiczno-destrukcyjną w waszej ścianie. Chodzi o to, że świeże kostki jak zbieracie z pola i od razu przywozicie na budowę i od razu wkładacie w ściany, to tak naprawdę co się dzieje w środku tej kostki, to wy nie macie pojęcia. Musielibyście każdą kostkę rozkładać i zaglądać do niej do środka, czy aby tam czasem nic mokrego nie, nie poszło. Do nas przywieziono za drugim razem kostki słomy, które ja już od razu miałem już wyczucie, no, po iluś tam budowach, yy, wyczułem od razu, że coś jest z nimi nie tak i odłożyłem na bok i od, okazało się, że ze dwie, trzy kostki były po prostu mega mokre. Gdzieś stały na, de na deszczu i ja je od razu wyrzuciłem do ogrodu. Nawet nie myślałem o tym, żeby a, bo wysuszy się, to się wykorzysta. Nie, po prostu je wywaliłem. Dlatego, że wystarczy jedna taka kostka zamoczona i będziecie mieli gnijące ściany. Jeżeli wsadzicie to od razu, to nie zdąży wyschnąć, budowa idzie szybko, macie dużo ludzi, jakąś firmę, która wam pomaga. Walniecie mokrą kostkę w ścianę, jeszcze przy mokrym drewnie, tak jak u nas na przykład z mokrego drewna yy, budowaliśmy w sumie. Yy, mokre drewno, mokra kostka, mokre tynki na ścianę o grubości, nie wiem, ktoś was namówi na dziesięć centymetrów grubości tynku, no i dziękuję i jest pozamiatane. Jeżeli planujecie robić sobie kost, yy, ściany z gliny lekkiej, to polecam, żebyście całą słomę, którą strzyżecie, tak jak tutaj już jest kawałek ściany ostrzyżone, to to co spadło od zewnątrz czy od wewnątrz, jak strzyżecie, tam też warto od razu zbierać słomę, żeby nie zamokła. Taką luźną słomę, czy ona jest taka długa, jak tutaj wydobyła się z kostki po prostu tak przy, przy różnych pracach, czy jest jakaś taka krótsza przy strzyżeniu, każdą bierzcie sobie do worków i po prostu trzymajcie. Ja wiem, tego jest mnóstwo, naprawdę. Yy, tych, to jest napuszone i tego jest masa. Trzeba mieć albo jakiś namiot na to, albo trzymać w domu, ale Jakoś ostrożnie. No, no jest tego dużo, natomiast y, ja też popełniłem pewien błąd, który dzisiaj mnie kosztuje taki lekki stres, czy aby mi kostek starczy i nie będę musiał jechać po to, po ten towar, dlatego że tak, do tynków to jeszcze nie idzie tej słomy aż tak dużo. Spokojnie Wam wystarczy ze strzyżenia. Natomiast jeżeli właśnie robicie ściany z gliny lekkiej, no to tam słomy idzie mnóstwo. Naprawdę mnóstwo. Tam słoma stanowi jakieś, nie wiem, dziewięćdziesiąt procent materiału do wypychania. Jest tylko ubabrana tą gliną, także słomy idzie mnóstwo. Ja wszystkie ścianki na dole i na górze robiłem tutaj sam czy z warsztatowiczami. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Robiłem ze słomy właśnie jako głównego źródła, no, głównego materiału, który, który trzyma całą tę ścianę. No tego jest naprawdę dużo. I ja popełniłem taki błąd, że ja sobie, mając ogrom tych worów <clears throat> i zdenerwowanie, że nie mogę się ruszyć, bo tyle tego jest, zacząłem to wyrzucać do ogrodu. Mówię, nie no, gdzie tyle będę potrzebował tej słomy? No i później się właśnie okazało, że zabrakło mi tych worków i w momencie, kiedy warsztatowicze tu pracowali i czekali na zaprawę, no to ja mówię, no nie będę teraz gdzieś tam latał, strzygł jeszcze rzeczy, których nie, nie ostrzygłem, nie zdążyłem, tylko zwyczajnie rozwalałem kostki i w tej chwili wylądowałem y, tak, że muszę jeszcze zrobić słomowanie w środku, takie doróbki, y, a zostało mi z dziesięć kostek. Myślę, że spokojnie wszystkie pójdą, ja aż się obawiam, czy mi może właśnie nie wystarczyć. Dlatego teraz nagrywam film, bo zaraz to wszystko wykorzystam i już tego nie będzie. Najważniejsze jest to, żeby słoma była sucha, żeby słoma była jak najbardziej złota, że tak powiem, kolor złoty, żeby miała, żeby była pachnąca, żeby nie było w niej takich kawałków, których tutaj nie mam wam jak pokazać, bo miałem takie kostki może ze cztery, ale zwyczajnie były y, jakieś liście zielone innych roślin, wysuszone, ale innych roślin. Co prawda może tutaj być to pryskane, prawda, jakimiś środkami chwastobójczymi niby, więc podejrzewam, że rozwijanie się na tym też i pleśni, i grzybów, i jakichś innych roślin, i kiełkowanie nawet jest po prostu y, troszeczkę pogorszone, że tak powiem, ale jednak unikać jak najwięcej takich materiałów właśnie naturalnych, pomimo że słoma jest naturalna, to jest to jest to zdrewniała rzecz i, i potrafi wytrwać naprawdę nawet i setki lat, jeżeli jest otoczone gliną i nie pleśnieje, to wtedy, e, wtedy ten materiał będzie naprawdę bardzo dobry. E, No i tyle. Jeśli byście mieli jakieś pytania na temat tych kostek słomy i w ogóle zużycia słomy, no to, to, to dajcie jeszcze raz w komentarzach pytania. Znaczy jeszcze raz, no po prostu dajcie w komentarzu pytanie. Postaram się odpowiedzieć, bo nie robiłem tak stricte o tych kostkach jeszcze filmu, postanowiłem, że zrobię. I mówię, najważniejsza rzecz, ładne kostki kupić. Możecie kupić z pszenżyta, nie musicie z żyta. Możecie kupić z pszenicy, nie musicie z pszenżyta. Im lepszą wam się uda statystycznie, tym lepiej, ale tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby ona była suchutka, pachnąca, złociutka, żeby nie było chwastów, żeby nie było ziemi, żeby nie było szkodników, żeby nie było jakichś, no po prostu smrodów z tego. To jest rzecz najważniejsza, najważniejsza. No i też to, żeby ona jakoś się trzymała, tak, żeby to nie było takie, takie dziadostwo. Zobaczcie, jak ja tutaj ruszę, to cała kostka chodzi, tak, bo ona jest dosyć dobrze zbita. I, i, i ją skompresować, to już tam powiedzmy właśnie skompresuje się maksymalnie o pięć centymetrów. Natomiast jeżeli się kupuje takie kostki, że bierzecie za jeden sznurek i ona wylatuje, rozlatuje się, no to znaczy, że ona się po prostu nie nadaje do budowy, dlatego że będziecie mieli strasznie trudno je skompresować, łatwiej będzie wam je włożyć między słupy, ale umęczycie się jak nie wiadomo co, a i tak takiego dobrego efektu nie osiągniecie, bo kostka musi być skompresowana cała, a nie tylko deską po środku. Deską po środku w ścianie to się kompresuje już na budowie dodatkowo. A dobrze jest, żeby kostka była po prostu od początku ładna, zgrabna. To, że jest tu zaokrąglona, to praktycznie każda jest, prawie nie ma takich kostek, które są kwadratowe. To albo to się rozchyla, albo to się wyjmuje i robi się taką prostokątną, ładną. No, dobra, nagadałem się. Biorę się za robotę i tyle. Pa, pa.